Gabriela Jarmolińska Moje usta wilgotne, z rozkoszy nabrzmiałe, szukają Ciebie. Pachnie ekstazą, szaleństwo ogarnia moje ciało, tak by chciało być jednym ciałem. Wzrok zawieszony w próżni. Nie wiem, gdzie mam szukać ciebie. Słowami rozpaliłeś zmysły moje, a teraz moje ciało, które w tęsknocie za twoim zastygło. Czekam nie na słowa, wprowadź je w czyn. Z czułością. Tylko dla mnie.